Piłkarze Olimpii Poznań, grając od pewnego momentu w 10, zdobyli 3 bramki i wygrali mecz, ale po kolei. Już w drugiej minucie spotkania Andrzej Jaskot zdobył pierwszą bramkę dla poznaniaków. W 24. Aleksiej Tiereszczenko za brutalny faul opuszcza boisko i Olimpia gra w dziesiątkę. 3 minuty później Arkadiusz Bilski celnie trafia dla Stali Stalowa Wola i jest 1-1. W 37 minucie po błędzie bramkarza goście podwyższają na 2-1. Strzelcem jest Paweł Szafran. Mimo osłabienia poznaniacy wyrównują na 2-2. Na minutę przed przerwą celnie strzelił Andrzej Borówko.
Co powiedziałem w szatni, wie pan. Jest na dzień dzisiaj, w tej chwili jest jeden punkt i minimum ten jeden punkt musimy utrzymać. No, jak się da jakaś kontra czy coś, no to żeby to wykorzystać.
W drugiej części piłkarze Grzegorza Laty dalej grają skutecznie. W 58 minucie Mirosław Szymkowiak sprawił, że było 3-2 dla Olimpii. 10 minut przed końcem meczu znowu pada gol dla gospodarzy. Po faulu na Andrzeju Jaskocie rzut karny celnie wykonał Sławomir Suchomski. Jest 4-2. Ostatniego gola strzelają goście. Na sekundy przed końcem bramkarz Olimpii sfaulował Dariusza Michalaka i Mirosław Rubinkiewicz ustalił wynik spotkania. Mecz zakończył się wynikiem 4-3 dla poznaniaków.
Po raz ostatni prowadził pan drużynę tutaj w tym sezonie na własnym obiekcie. Czy już pan wybiegał myślą na przyszłość?
Proszę pana, na przyszłość to kwestia jest następny mecz w Chorzowie za tydzień i Puchar Polski w środę, to jest za 8 dni praktycznie, wie pan. Także
Dalej nie sięga pan myślami?
dalej to są święta, wie pan, i Nowy Rok, a po Nowym Roku będzie dopiero sprawy, co dalej.